Halo, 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 cześć, witajcie, z tej strony Roit, to kolejny odcinek naszej serii The Binding of Isaac Repentance i dzisiaj mam ochotę na Greedier Mode'a. Może nie tyle co mam ochotę, ale nie mam czasu na nic innego. I myślałem o tym, żeby tego Greediera nagrać jakąś postacią Tainted, bo jednak te postacie za Greediera jakieś tam unlocki mają. A patrzę, że na tym Tainted Edenie mamy bardzo mało rzeczy odblokowanych, także ruszamy w przygodę. Byle chociaż rolowało się jakieś dobre itemy, bo na start mamy 2020. Ej, rewelacyjny item, jeszcze Dolly, Mr. Dolly ci wpierniczy. Tearsy na plusie zawsze bardzo chętnie przygarnę. Zasięg mamy całkiem, całkiem, no damage 2, no to nigdy nie będzie dobry damage. Ale już tutaj widzę itemek, który może ten damage zmienić, bo jest to Odd Mushroom. Także no kurde kochani, rewelacyjnie dzisiaj musi być i będzie. Przynajmniej taką mam nadzieję. Kluczyka na promocji nie było, my mamy feromony nakierowane na przeciwników, także byleby bardzo szybko nie stracić tego, co mamy obecnie. Na przykład nie na pierwszym piętrze, no jako Tainted Eden nasze zadanie jest tylko jedno. Zebrać najwięcej itemów, jak tylko się da. No i wyboostować tą postać do granic możliwości przy równoczesnym rolowaniu wszystkiego, na co tylko gra mi pozwoli. Oczywiście z umiarem, no, feromony muszą być używane, to jest bardzo dobry item defensywny dla mnie w tym momencie. I im więcej przeciwników tutaj dla nas będzie, tym będzie bardziej niebezpiecznie. Dlatego liczę na to, że uda mi się jakoś tutaj przetrwać chociaż do walki z bossem. Unikając przy tym pająków, które będą spawnowały bomby, tak jak ten oto pajączek, który jeszcze wybuchnie po swojej śmierci, a może jednak nie szósta fala, my lecimy dalej. Jesteśmy niepokonani i mam nadzieję, że tak zostanie, bo obecna fala wydaje się być bardzo długa do pokonania. Z moim nieistniejącym już damage'em, do tego się możemy przyzwyczaić, że Roit damage'u nie ma. No Odd Mushroom i tak kupimy, tak? Ważne, żeby tutaj pieniądze zebrać i ten Odd Mushroom sam w sobie już będzie bardzo dobry. Mamy niby Telepathy for Dummies, czyli jest... Telepathy for Dummies też nie mamy, mamy Synthoil. Mamy Synthoil, czyli mamy damage upa. No wy wiecie, że ja Tainted Edenem będę bardzo często obrywał. Forget Me Now też nie jest takie głupie, jednak jest głupie, bo go nie kupię. Wspaniale. Czy ja dostałem właśnie 3 razy przemianę na jednym piętrze? A i owszem. Czy jestem z tego zadowolony? Za cholerę nie. A czy w Treasure Room jest coś użytecznego? No bo po co? Mamy Detonator. Detonator można wykorzystać do zabicia obecnych bossów. I to takiego zabicia całkiem ambitnego, zwłaszcza że oni już tutaj umierają z tego, co widzę. Damage na całkiem ambitnym poziomie, Chariocik może się przydać.
Bierzemy od Mushrooma Large dla zwiększenia obrażeń, weźmy sobie, no nie wiem, no na przykład zdrowia. Idziemy oczywiście pod jedyną słuszną strefę w tej grze, czyli pod Angel Roomy. Bo pod Devil Roomy Tainted Edenem nie ma po co iść, skoro itemy i tak i tak nam się będą rolowały. Także możemy sobie całkiem na spokojnie tutaj w przeciwników wchodzić. Może to jest złe powiedzenie, całkiem przyjemnie przeciwników atakować. O, bo damage na poziomie 5, tearsy mamy okropne, to prawda. Ale damage mamy taki całkiem, całkiem. Tutaj po monetki się mogę dostać, to też jest bardzo miłe, bo kluczyk mogę też sobie jakoś wyłapać. Jeśli oczywiście te glitter bomby by nam coś dały, zapomniałem, że my już nie mamy glitter bombek. No właśnie, drugie pięterko, mało zdrowia, mało życia, mało wszystkiego. Cavesy przed nami. Część przemiany w Fungi'a, nie wiem, czy to się nam przyda jakkolwiek. Tutaj Lamb of Coal, które będę chciał kupić. Oczywiście o ile gra mi na to pozwoli, bo doskonale wiemy, jaka ta gra jest nienawidząca graczy, a w szczególności osób, które nagrywają tę grę. Tego pana dla piąteczki bym bardzo chętnie wybuchł. Oczywiście nie dałeś piąteczki, a pana jakbym wybuchł. To chociaż jedyne dwójeczkę nawet dostanę. Dobra, im bliżej Lamb of Coal, tym lepiej. Holy Lighta tu mamy, jak ja spartolę podejście z Holy Lightem, co prawda lucka mamy na minusie, ale mamy Holy Lighta, no cholera jasna, nie zmarnujmy tak dobrej okazji, której gra nam dała. Bo Holy Light daje, no, olbrzymi postęp w obrażeniach, którego mi po prostu w tym momencie brakuje. No i kubki też nie są złym przeciwnikiem. Jeśli będę w stanie na przestrzeni tego podejścia wyspałnić odpowiednią ilość oczu na zwykłych piętrach, no to też będziemy sobie zupełnie inaczej z tym wszystkim radzili. Na przykład wypuścimy drugie oko, przez co też te oczy latające po całym piętrze będą zadawały zwiększone obrażenia. Zwiększone, po prostu większe, będzie ich więcej, co na logikę po prostu powoduje, że będziemy sobie lepiej radzić. Ale wiemy, że w tej grze logika jest rzeczą nielogiczną. No i kochani, standardowa prośba ode mnie, jak codziennie na początku odcinka. Jeśli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić po sobie łapkę w górę, komentarz i suba na kanale, ażeby kanalik się szybciej rozwijał. Wszystko zawdzięczam tylko i wyłącznie wam, do czego tutaj doszliśmy, także jestem wam niezmiernie wdzięczny. A jak wam, kochani, dzionek minął, co? Mam nadzieję, że całkiem miło. U mnie w pracy dzisiaj było ciekawie. To jest jedyne słowo, jakim mogę określić dzisiejszą zmianę, bo działo się zarówno dużo, jak i bardzo mało, co no po prostu było dosyć zabawne, kiedy trzeba było biegać jednym razem w 15 różnych miejsc, a w drugim no nigdzie, bo po prostu 3 godziny siedziałeś na tyłku i nie musiałeś się niczym przejmować.
Half up. Przyjemnie, byle się nie wpartolić głupio w obrażenia i byle Holy Light działał tak, jak powinien działać. Bosików mamy przyjemnych, no byle głupio nie otrzymać obrażeń i tak jak mówiłem, byle Holy Light działał tak, jak ma działać. Byle zadawał bossom jak największe obrażenia, jak tylko się da i byle mi przeciwnicy losowi dużych obrażeń nie zadawali. Mając 4 latające oczka, ja powinienem tutaj bardzo chętnie przeciwników napuszczać na siebie. Ale, ja nie wiedziałem, że my tu Bambino trafimy, a ja za Bambino tak średnio przepadam. Bambino jest jednym z moich bardziej znienawidzonych bossów, kiedy gramy postacią, która faktycznie może stracić wszystkie swoje ciężko zapracowane itemy, no bo no jednak rolka. Rolka Boża tutaj niestety będzie działała. W Angel Roomie mamy Crown of Light albo Holy Mantle i szczerze Holy Mantle nie wydaje się takie głupie, mimo że Crown of Light nam zwiększy obrażenie o 100%. Tak Holy Mantle obroni mnie przed rolowaniem itemu, które na ten moment mamy naprawdę, naprawdę mocne. No i bierzemy oczywiście Lamb of Coal, bo czemu by nie. Divorce Paper, item przez nas niedawno odblokowany, na którego, no kto by się mógł spodziewać, mnie nie stać. Ale po dwie bomby jak najbardziej chętnie wejdę. Tutaj mogę wysadzić sobie begarka, dostać z niego, o Jezu, pajo jajonki, idziemy stąd. Monety się przydadzą. No ale kochani, tak wracając do tego, co tam u mnie, co tam u was, no dzień był dosyć ciekawy, no działo się naprawdę wiele, przez co zmiana też mi naprawdę mega szybko zleciała. Sekrecik? Przygarnę. Eternalik? Bieremy. Przez co zmiana minęła mega, mega szybko. Czy ja to w ogóle nagrywam? Nagrywam. Przez co zmiana minęła mega szybko i ten czas nie był aż taki... Kurde, jak to by ująć? Nie, że zmarnowany, bo no jednak zarobiłem pieniądze. O, ale się tak nie dłużyło. O, tego słowa mi brakowało. Troszkę mam za dużego speeda jak na swoje standardy. Ale zdrówkiem nie pogardzę, PhD bym chyba nie chciał. Po bomby oczywiście, że wejdę, to są darmowe znajdźki, które pomogą mi we wszystkim, co tu się dzieje. Widzę jakby jedyne problemy, które aktualnie widzę, to są problemy z zabiciem Greediera, bo no nie czuję tych obrażeń jeszcze, ale mam nadzieję, że jeszcze jakoś te obrażenie znajdziemy. Infamy, kolejna rzecz na odporność na obrażenia, no kto by się spodziewał, że będziemy aż tak mocno odporni na wszystko. Mam nadzieję, że nie będziemy odporni na własne umiejętności, co też w moim przypadku może być bardzo, ale to bardzo wykonalne. Ja nie mogę sobie pozwolić na dużą utratę Holy Mantle na przykład, no bo to będzie utrata Holy Mantle i niezdodżowanie pocisku z Infamy. Będzie równało się dla nas tym, że po prostu sobie zginiemy, zrolujemy wszystkie itemy. Do czego, no, jak sami możecie się domyśleć, nie chcemy dążyć, nam zależy na posiadaniu naszych itemów, zwłaszcza że mamy je naprawdę mocne i te latające oczy potrafią mega ładnie mi ustawić tutaj zwykłe pięterka.
Nie damy się. Nie damy się, przeciwników zabijemy, oczy są moje, muszę pamiętać, że te oczy są moje. Jezus Maria. Umrzesz ty w końcu? Bo ty mi tutaj największe zagrożenie aktualnie sprawiasz. Oczy, weźcie jeszcze, latajcie bardziej na prawo i lewo, zamordujcie wszystko, co tu się rusza, porusza i nie rusza. To po prostu wszystko ma zginąć, umrzeć i wyparować, bo my chcemy przetrwać. Bo my chcemy żyć, bo my chcemy się dobrze bawić. Monety. Nie chcę oczu marnować, ale boję się tego, że stracę to wszystko, co mamy. Dobra, no, odpalmy. Co się może złego stać? Co się może złego stać? Przeciwnicy nie są tacy ciężcy. Oni sobie będą latać po piętrze, ja będę ich mordował. Byle drugi boss był całkiem przyjemny w swoim tej rozumowaniu. I ja naprawdę będę zadowolony, ale drugi bossik widzę, że nie chce współpracować. Ja tutaj bardziej za pomocą oczu chyba powinienem się z nim bić. Bo te oczy mu zadadzą największe możliwe obrażenia. Od kiedy ty masz, kolego, pociski samonaprowadzające? I ogólnie pociski, które coś robią. Umrzesz zaraz, prawda? Dziękuję, ja chcę jeszcze ostatnią falę odpalić i Jezu, czterech monstro. Ja tu umrę. Ja tu umrę, zroluję itemy i tyle będzie z mojej współpracy, ale itemy? No nie takie złe. Ghost Pepper, Ghost Pepper, zwykła pepper, zwykły pepper. Ale boli mnie to, że Holy Mantle straciłem i Infamy, to była taka moja no tutaj odporność największa na wszystko. Ogniska mamy co prawda całkiem spore, mamy też Lamb of Coal. Na to narzekać nie mogę, ale mój damage jest na poziomie 4, ja mam dobre tears, ale ja nie biję. A z luckiem 0,50, ja nie 0,75, przepraszam. Ja nie mam dużej szansy na to, żeby zespawnić to, co ja chcę zespawnować. Stairway. Niby itemki z Angel Roomów do kupienia, ale co za tym będzie szło, no większe wydatki. Tu nie było nic ciekawego, PhD aż tak bardzo mnie nie interesuje, no troszkę się porolowaliśmy, mam nadzieję, że nie zroluję się w tym momencie, bo jednak na tym PhD troszeczkę by mi zależało. Tą bombką mogę tutaj dwie monetki, nie dwie monetki, tylko dwie monetki mogę wysadzić, żeby spróbować dostać się kawałek dalej. Jesteśmy już na Wombie, więc to nie może być takie tragiczne. Holy Mantle wróciło do łask, kochani, no ja bym pogardził Holy Mantle. Ale już dostanę planetarium, dobra. Z Marsem, z damage upem, Jezu, pięknie, cudownie, gra mnie kocha. Wróciliśmy z damage'em na poziom 5. Idealnie. A, Trinket tu by się Cursed Hornem przydał. Rolowanie w każdym treasure roomie. Common Cold też nie taki zły, a...
Mamy dużą terrę, taką mega dużą terrę z mega małymi obrażeniami. Aha, a tutaj item chociaż? Nie, bomby. Po co być miłym, gro? Po co dawać itemy, skoro możemy dawać bomby i gracze i tak będą mnie kochać, co? Ale ja się tak łatwo nie dam, ja tutaj wysadzam tą maszynę. Pozwolę sobie na Blood Colta, oczywiście, że damage upik do mnie wleci, ja sobie nie mogę pozwolić na utratę tego damage upa. A te nasze kamyczki, mimo że nie biją obrażeń, to są przynajmniej duże. A teraz się też nie muszę aż tak tym przejmować, że co? O, Gamekind, dobry item w sumie nawet tutaj. Będziemy mogli przeciwników sobie zjadać co kilka pomieszczeń. O Jezu, oczy. O Jezu, oczy. Zrolowałem się. Are you a wizard? Ty gro, jesteś śmieszna chyba, że ja z Are you a wizard mam to wygrać. Ja potrzebuję o wiele lepszych statystyk, żeby tutaj przetrwać. Jeszcze Brimstone, dobra. O! Polyphemus. To się rozumie. To się rozumie, Polyphemusem nie będę szastał jakoś bardzo. Mam z Battle of Pills Shot Speed Down. Ja już wystarczy, że ja mam downa, ja nie muszę mieć shot speed downa. Wystarczy, gro. Polyphemus mi tutaj wystarczająco ogarnia. Albo i nie Polyphemus, albo i 13 damage'a? O Jezu, Sacred Hearcik, ja tego nie mogę wręcz stracić. Ja bym był lamą totalną, gdybym stracił tak dobry item, jakim jest Sacred Heart. A już doszliśmy do walki z bossem i do D6. Także ja sobie mogę na naprawdę wiele tutaj pozwolić, oczywiście nie mając tearsów, ale nadal mogę próbować sobie na coś tu pozwolić. Kolca? Mam coś dziwnego, prawda? Tak, mam $3 billa. Średnio mi się to podoba, tak, no bardzo średnio bym powiedział. Żyćko weźmiemy, żyćkiem też się zregenerujemy, D6 spróbujemy naładować. No ale mam Sacred Hearta, także może nie będzie tak tragicznie. Ten Sacred Hearcik bije też całkiem sporo. Co prawda, no przeciwników też mamy dużo na tym piętrze, no nie ukrywajmy. Ale Common Coldzik chyba z nami został? Z tego co tak patrzę, widzę, obserwuję. Bardzo dużo za to jest nieprzyjemnych przeciwników, których będę chciał się popozbywać. No ale Sacred Heart to jednak Sacred Heart, tak? Zabijemy ich kilkunastu, dziesięciu. Holy Mantle też mamy, także nie stracimy tych itemów na hita, tylko na dwa. Damage na poziomie 13 jest po prostu cudowny. Monet troszkę pozbieramy, jeszcze odpalimy sobie tutaj walkę o nasz wspaniały los i byt. Jak dostaniemy Angel Room, no to ja będę skłonny tutaj nawet się co? Się porolować kosteczką, nawet wysadzić aniołka, żeby kosteczkę ewentualną dostać. Ja nie będę marudził, tak? To wszystko jest dla nas, to wszystko powoduje, że będziemy sobie też o wiele lepiej radzić. Tearsy bym bardzo chętnie wzmocnił. No na Tearsy akurat troszeczkę mogę ponarzekać, bo są na małym poziomie.
Soul Locket, zwiększenie tearsów. Okej. Zamordujmy anioła. Czemu ten anioł jest zielony? Nie odpowiem wam na to pytanie, bo się nie znam. Ale. Jak zabijemy anioła i zrolujemy klucz, to dostaniemy kolejny item z Angel Roomu, no chyba że zginę, zanim to wszystko stracę. Rolka w monstrancję, ajajajajaj, damage naokoło nas zadawany, no to prawda, nie jest taki zły. Ale nie jest też najlepszy. A ta nasza takie wybuchanie pociskami też nie jest głupie. Na to bym nie narzekał. Idziemy na Sheol, minuta nagrania jest dopiero 16, dobra, to idzie bardzo szybko. Ale zaraz spowolnimy, item zakryty wola. Tear size przyda się. O dziwo powiem wam, ten tear size się przyda. Kolce. Super, fajnie, że tych kolcy nie wykorzystam w żaden sposób. Jakaś roleczka jedna, no nie do końca. Rozumiem. Dead Onion. Nie chcę. Shrink Tearsów też nie przepadam, ale jest to lepsze niż nic. A uznajmy, że moje obecne itemy to jest takie nic. Nos mnie strasznie swędzi. Czekajcie, pauzę damy. Podrapiemy się po nosie. I co tu jeszcze żyje? Spawny tu jeszcze żyją, prawda? Tak, tylko spawnery tu jeszcze przeżyły. No ja mam nadzieję, że te moje wspaniałe tutaj pociski, które będą po przeciwnikach latały, pozwolą mi przetrwać bez utraty Holy Mantle. Bo jak stracę Holy Mantle w tym momencie, straciłem Holy Mantle w tym momencie, to to się skończy prędzej czy później tragedią w postaci Eryk nie żyje. Wy umieracie, bo Sacred Heart i naprowadzane pociski. Ty też umierasz, ja nie chcę, żebyś ty żył, bo ty mnie tutaj doprowadzisz do jakiejś tragedii pisanej w 50 różnych aktach. Ty jeszcze ty żyjesz, dobra, ciebie maltretujemy. Jesteśmy przed walką z bossem, także zaraz ja będę mógł stąd się ewakuować i próbować znaleźć swoje szczęście gdzieś dalej. Tylko zabijmy najpierw ciebie, bo jesteś dosyć tankowaty. Wracamy szukać szczęścia gdzieś tutaj na górze i rolować dalej itema. O, damage upik. I to taki potężny damage upik, dobra. Walkę z bossami startujemy. O Jezu, Wormwoody. O Jezu, Wormwoody. Ja tutaj chyba się pożegnam z moim żyćkiem wspaniałym. Bo ty zaraz będziesz mi tupczy. O Jezu, nie będziesz tupczył, dobra, umieracie. I ty też prawdopodobnie umrzesz, no byle Greedier tak łatwo poszedł. Jak Greedier mi tak łatwo pójdzie, to ja nie mam na co narzekać. Ja wtedy będę w cudownym stanie euforii i tak dalej, i tak dalej.
Angel Roomik, jakby się trafił, to byłbym wdzięczny. Bossy to znowu Wormwoody i tym razem jeszcze z obstawą. Ja muszę się obstawy pozbyć, żeby gdzieś tutaj przetrwać. Bo bez tej obstawy to już będziemy tak kiepsko sobie żyć. Ja wiem, że ciężko jest lekko żyć obecnie, ale panie Wormwood, ja pana nie chcę po prostu w moim towarzystwie. Gdzie pan funkcjonuje aktualnie? Gdzieś tutaj. Rozumiem. Umierasz. Devil Room nawet odwiedza? Nic mnie tu bardziej nie kusi. The Shop nas już będzie czekał, także no idzie nam, jak już powiedziałem, naprawdę, naprawdę szybko. Więc trzymajcie kciuki, żebyśmy wygrali, co? Jest 19 minuta, ja wiem, że ten odcinek może być mega krótki, ale ja też nie mam zbyt wiele czasu. Obiecałem w pracy, że jeszcze jeden temacik ogarnę z domu, co mogło być błędem z mojej strony, że tak się zadeklarowałem. Ale czasem wypada. Jak już się obiecało, że coś się zrobi, no to trzeba ten temacik dokończyć, prawda? Ja jednak staram być się osobą słowną i na YouTubie, i tu gdzieś tam w pracy sobie funkcjonować. Tak, żeby nikomu nie przeszkadzać, żeby przez przypadek nie rozmyśleli się, że ten Eryk to jednak zły lider. Wymieńmy go na kogoś innego. Jednak ja lubię zarabiać pieniądze. Każdy lubi zarabiać pieniądze. Uuu. Forever Alone nie jest to najlepszy item, ale item. Ja mogę tu wejść, otworzyć sobie Devil Room, wziąć The Mark, zwiększony damage, no tak, ja nie będę marudził. Jak gra mi ten damage oferuje, no to kimże ja jestem, żeby się buntować? Troszkę dużo macek jak dla mnie, ale przeciwnicy tacy bardziej prości. Maski oczywiście umierają. Maski, serduszka. Serduszka umierają, masek się pozbędziemy w naturalny sposób, po prostu bombardując ich obrażeniami Sacred Hearta. No ale to będzie raczej taki dość szybki Greedier modzik, gdzie będziemy bardziej starać się żyć niż nie żyć. Już wystarczająco dużo dobrych itemów zrolowałem na przestrzeni tego podejścia, żeby teraz to wszystko stracić, tak jak teraz mam okazję to stracić. Bo ja Sacred Hearta po raz drugi raczej tutaj nie dostanę. Oj, naprawdę, byle ten Greedierek był spokojniejszym bossem. Ja tu muszę jeszcze się w klucze zaopatrzyć, a nie w Roid Rage. Eryk, ty... Sassy baka. Tearsy. My potrzebujemy tych tearsów i tak mega potrzebujemy tych tearsów. Ja wiem, że ja zarobię stąd mega mało pieniędzy i ja prawdopodobnie kluczy sobie nie kupię, ale będę bezpieczniejszy, kiedy ja będę miał itemy, a nie brak itemów. Przynajmniej takie zdanie mam ja, a to ja tu gram, hehehe. I to ja mogę tu decydować, co jest dla mnie moim zdaniem bezpieczniejsze. Oczywiście wasze opinie są mega dla mnie ważne, ale ja uważam, że moja jest ciup ważniejsza.
Idziemy po klucze? Idziemy po klucze. Jeden kluczyk, drugi kluczyk, tyle nam powinno wystarczyć. Walka o Devil Room w tym momencie. Gurglingi nam się trafiły. Tutaj Baby Plamik, idziemy zrolować item w Devil Roomie. Po coś tą kostkę mam. Tu Spooky Foamy, bierzemy. Niech ci przeciwnicy nawet nie spróbują do mnie podejść, bo to będzie morderstwo pisane w 15 aktach. Dopiero 21 minuta. Idzie to o wiele szybciej niż myślałem. Myślałem, że ten Greedier Modzik nam zajmie ciup ciup dłużej, ale jeszcze skrzynki mamy. Jedna skrzynka, kluczyk akurat wypadł, bomby jakby mi były do czegoś potrzebne. Squeezy nam wypadło. Tearzapik kolejny przy mojej itemizacji. Jak najbardziej się przyda, no przy quadshocie my potrzebujemy tych tearsów. 25 centówka już tak mniej będzie potrzebna, ale mam nadzieję, że Greeda zabijemy bez zbędnych otrzymywanych obrażeń. Na razie Sacred Hearcik powoduje, że bijemy mu zadowalające obrażenia moim zdaniem. Jak mi się Mars tak będzie randomowo triggerował, to ja tą grę zamorduję i tak zamorduję ją mega. O Jezu, serca. Ty się będziesz leczył, na co ja ci nie pozwolę. Ja ci też będę slowował monetki, które we mnie będziesz rzucał, także no ja tu będę bardzo mocno z tobą nie kooperował, panie Haszu. Boję się tylko, że te moje co? Moje wspaniałe tutaj rzeczy będą mi przeszkadzały, w sensie te wszystkie jego pociski, które on wypuszcza, będą mi bardzo przeszkadzały w dalszej współpracy z nim. Ale jeśli zbijemy Greeda, zanim utracimy itemy, które mamy, to z Greedierem już powinno pójść bardziej z górki. To jest moje zdanie prywatne, ja wiem, że wy możecie wiedzieć lepiej i ja bardzo chętnie wasze opinie przygarnę, jak grać tym Tainted Edenem. Bo ja nim grać nie potrafię, nie ukrywam, że mi granie Tainted Keeperem po prostu za cholerę nie wychodzi. Kupon. Do czego mi jest teraz kupon do cholery jasnej, co? Chyba po to, żeby mi przeszkodzić w strzelaniu pocisków i... Czekajcie, ja mam quadshota, ja nie mam 20/20, to czemu ja strzelam czy... A, $3 bill. To nie był taki zły item nawet w tym podejściu. Nie jest zły item w tym podejściu. Jeszcze mogę mieć miliard różnych itemów, zwłaszcza że Holy Mantle straciłem, no właśnie. I w tym momencie moje pociski mi mówią, masz IPKK i próbujesz coś z nim zrobić. A mój IPKK mi mówi, ty nie umiesz mną celować. Słomka. Niech będzie i słomka. Bomby, nie dajmy się wybuchnąć, pozbierajmy monety też te większe, żeby Greedier się nie wylewelował. Im dalej moje pociski lecą, tym biją więcej obrażeń, więc nie będę narzekał. Damage mamy na poziomie 47, Tearsy na poziomie 2, Anti-Gravity Tearsy tak średnio mi się podobają. Ale jakieś tam wskrzeszenie jeszcze załapałem. Kurde, ja może zabiję nawet tego bossa. Może nawet nie zginiemy tak marnie, jak myślałem. Ja mam odporność na wybuchy jakąś, bo ten grid mi nie bije obrażeń? Co ja mam?
Dlaczego mi boss nie zadaje obrażeń? Ja bym się nawet zrolował bardzo chętnie, ale ja nie dostaję obrażeń, kochani. Mam anti-gravity na pewno. To po czymś widzę. Tak, mam anti-gravity. Ale to, że mi Greedier w ogóle obrażeń nie zadaje. A, Host Hat, odporność na wybuchy. Wykrakałem. Dobra, Trisagion do boju. Trisagion do boju, spowolnienie przeciwnika i lecimy O Jezu, to już nie jest lecimy dalej. To już nie jest lecimy dalej, to jest zaraz będzie umieramy dalej. Okej, Bober. Bober, Bober, pomagaj. Bober, pomagaj, to jest twoje... Miecz. Mieczem go, ogniem i mieczem, zabić dziada. Bez jakiejś następnej rolki, tyle mi wystarczy. Ja wygrałem zdrowiem. Odblokowałem odwróconą kartę The World. I w sumie część tych monet, które jakoś tak randomowo sobie zebraliśmy, można by do maszyny wpłacić. Ja nie wiem, czy za maszynę na Greedierze coś odblokowujemy, czy nie. Wiem, że mogę się w niej ustawić i monety wpłacać. W ogóle, jak my finalnie skończyliśmy? 2020. Okej, Host Hat. Mega ładnie. 2020 źle działa z mieczem. Jawbone, Mr. Dolly, Judas Shadow. Okej, nie skończyliśmy tak źle, także nie mogę narzekać na to, że podejście było przegrane. Jedyne, na co wy możecie narzekać, to to, że podejście było po prostu mega krótkie, ale jak mówiłem, no przepraszam was po prostu bardzo. Obiecałem jeden temacik dokończyć w domu. Muszę tak kilka raportów po prostu w Excelu sobie ogarnąć i to będzie tyle. A na ten moment ja wam bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to standardowo zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz, subika. Dajcie znać, co byście zmienili w takiej formie szybkich odcinków. A ja się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Na razie i cześć. Miłego wieczoru.